Chyba że nas wywaliło.
Łączenie.
No nie, no gramy, dobrze jest. Dobra, bezpieczeństwo weźmiemy. Bezpieczeństwo to jest ta mapka, gdzie jest laser, taki będzie na, na pomarańczowo, taki drut jakby roz, rozświetlony. I musisz uważać, żeby na niego nie wdepnąć.
Co tak wszyscy skaczą?
No, żeby przyspieszyć, nie? Już ktoś buchnął. Tu jest ammo, weź sobie. Gdzie jesteś?
Tuż za tobą.
To jak jesteś za mną, to powinieneś widzieć ammo.
Aczkolwiek chyba nie jest to powiedziane tak. Bo coś mnie zaatakowało.
Zwaliło go?
Come back here!
Rozwaliło go. Gdzie jesteś?
Przed tym, co chce mnie upierdolić.
To tam masz pistolet na środku. Stałaś na pistolecie.
I'll take this. Got one! Damn.
Rozwaliłaś kolesia.
Pistoletem.
Tak?
Odwinął się, to co miałam zrobić. To gdzie jestem? Gdzie jestem?
No nieźle, dwóch, tyle samo co ja.
Przedostatni.
Kick their ass.
Ej, kurde, na swój ekran patrzyłem. Mogłaś wziąć od razu tę amunicję, na której stałaś.
Ups.
Tu na środku zawsze będzie... No nie.
Ah, good.
Na środku tutaj będzie?
No, na środku zawsze jest jakiś pistolet, no.
Gdzie ty pędzisz? Czy on jest na czerwono? Ale wkurzające.
Zabiłaś gościa.
Przypadek, yy, znaczy szczęście debiutującego.
Znowu. Ale masz oko. Ci powiem, że kurde, nieźle sobie tym rewolwerem radzisz. Dwóch kolesi położyłaś.
To byłam ja? No, jak ładnie. No ale tamten dwunasty nieźle, nie? Zamiatał. Tyle zabił.
Tu masz znowu ammo, na środku jest zawsze pistolet albo rewolwer jakiś. Na tej kratce.
Na kratce, aha.
Zawsze tu jest, będzie do niego ammo, nie?
Dobrze, bo ja potrzebuję ammo. Najpierw jest rozpoznanie wrogów.
Oh, yeah. Yeah, which one of you freaks is next?
Oż kurde, nie!
Co jest?
Nie! Nie!
Już, kochanie.
Coś mnie chciało spalić. A skąd to się wzięło w ogóle?
Not so fast. Looks dead to me. Revive me!
Co, zabił mnie?
Revive
Gdzie?
me! Ooh, that's gonna hurt. Revive me.
Hej, zdaje się, że jestem nad tobą.
Zdaje się, że tak. Chyba komuś tam rozwaliłaś łeb.
Jeden, a ty trzech.
Który...
No to, to o co chodzi?
Komuś, kto mi skakał po plecach.
Let's do this.
Tak. Czekaj, czekaj. O nie, nie, nie.
To jest moje. To jest mój.
Tak?
Oh, good.
Tak.
A ja gdzie mam ammo?
Przeładuj sobie. Zawsze jak skończysz strzelać, to przeładowujesz.
No, duszę na X zawsze. Wiesz o tym?
To X to nie jest to.
Właśnie. S. Plecy.
Gdzie jest ten koleś? Koleś jest z tyłu.
O, ktoś mnie chce... Aha, ktoś tutaj jest.
Gdzie on jest? O nie. Spierdalaj od niej, on jest do tyłu. Do mnie, w prawo.
Wow, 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 wow. Jesteśmy, e, jakby tu powiedzieć, chyba, chyba. Ktoś mnie uwalił. Nie żyje chyba, nie?
Na amen?
Nie żyje?
Na amen?
Nie wiem. Kamera bitewna.
Tak, nie żyjesz, no. A czemu ty strzelasz tym pistoletem, a nie karabinem?
A karabinek ma mniejszy damage?
Karabinek ma większy damage.
To co zmienię. Przeładowanie. A gdzie jest amunicja od tego? Do tego?
Zawsze jakiś pistolet jest na środku na tej kratce, ewentualnie tu masz ammo. O kurde.
Co jest?
O kurde, o kurde, o kurde.
Strzelone?
Podniosłeś mnie? Hmm.
Co się stało? Ktoś ma mnie podnieść, tak?
No być może cię podniesie ktoś.
Ktoś się chyba mnie jeszcze do... No, świetnie. Ktoś mnie zabił całkowicie. Coś za dużo ginę na tej mapce.
Who's next?
Ten jest chyba najlepszy. O, tylko dwóch zostało. No ale dwóch wrogów też, dobra, dadzą sobie radę, powinni.
Ty też nie żyjesz?
Tak, piąta fala, kiepsko. Kiepsko, kiepsko. Dobra, już tu jednego mają. We dwóch to na pewno go położą.
Kiepsko.
Got him.
Jak się ma taką mlele.
No to teraz podglądaj gościa jak gra, bo on jest najlepszy w naszej drużynie. Co robi, jaką broń używa. Kiepsko, piąta fala, kiepsko. To aż wstyd, że doszedłem do pięćdziesiątej, a teraz piąta ledwo, ledwo. Co on tu podniósł? Nic?
Zaczynasz i mi jest uciekać. I se rąbać gdzie się chce. A ja tak nie chcę. Ktoś mnie chce ukilić.
O, kurde. Ten tu żyje, czy nie? Gdzie jest ten koleś koło mnie, co był?
Incoming frag! Damn grubs are tough.
Jesteś? Dobra, tam jesteś, tam się trzymaj, tam jest dobre miejsce. Kogoś załatwiłaś?
Załatwiłam. Nie wkurzał, to załatwiłam.
Cholera. Nie, nie.
Co jest?
Dobra, zaraz do ciebie przyjdę. Siedź tam, siedź. No dobra, podniósł mnie kto. No kiepsko to wygląda. Nie mam ammo.
Ja też nie mam. O kurde.
To przełącz na drugą pukawkę.
Zmieniłam.
Gdzie jest ten moch? Cholera, zostaliśmy sami chyba.
Tak?
Jeszcze jakiś tadzik jest. Tedik.
To kiepsko.
Disable.
Kiepsko. Spierdalam.
Let's do this.
Tak, tak, tu trzeba korzystać z osłon.
Ah, good.
Cholera.
Dobra, jednego kolesia mniej.
Jest?
Oż kurde.
Gdzie jesteś?
Yy, I pod ścianę chodź, blisko pod ścianę. Pod ścianę, szybko skocz pod ścianę.
I co? Podnoszę cię? A sama leżę?
Walk it off.
Spierdalam z powrotem?
Come back here!
Nie, nie. Ja spierdalam do mojej ściany.
Dobra, udało nam się.
Nie, jeszcze jeden jest gościu.
No ale tu już z czterech jeszcze. I biegnie do nas, biegnie, biegnie jakiś. Przerżnął mnie. Ciebie też położyli?
Nie? Jakim cudem? Zaszczeliłam tamtego, a przyszedł do mnie, no.
O, przerżnął cię. Teraz wszystko w rękach Tadzika.
Tadzik został sam?
Ale ma tylko jednego.
No właśnie.
To da radę. Tedik, Tadzik. Co, co to Filip Tadzik, czy to jest?
No ale daliśmy się zajść.
Ale daliśmy się przerżnąć.
Jak takie dupy wołowe.
Dobra, już jest.
A to dziwne, że jak on wy...
Patrz, nieźle.
A to dziwne, że jak on yy, wyciąga to, to ja nie mogę uciec.
Jak wyciąga piłę?
No.
No, bo jak wyciąga piłę, to ty musisz też piłę.
Tak?
Tylko piłą może się obronić, no.
Time to get
A gdzie ja mam piłę?
Na B jest piła.
Aha. A gdzie wy tutaj lecicie, chłopaki? A ty gdzie jesteś? O, oczywiście. Aha, czyli że ja nie mogę sobie przejść tutaj, tak? Super.
O cholera. Położył mnie. Zabili mnie. A czym mnie zabił? Dobra, tam są. Yy... No, zostałaś sama. Musisz sobie tu jakoś... A nie, koleś jest po lewej twojej. Tadzik. Tadzik, Tadzika masz po lewej. Uważaj, żeby was nikt nie zaszedł od, od twojej tyłu. O, właśnie tędy.
Dobra. Bardzo dobrze, że to powiedziałeś. Widzisz, Tadzik?
Bo by was bomba wy, wysadziła. Przeładuj.
Come on!
Tadzik się w gówno wpakuje.
Oj, uciekaj, uciekaj. Z tymi nie walcz, bo oni mają... Za wami coś idzie. Obróć się, obróć się.
Najpierw muszę sobie poskakiwać.
Lutuj, lutuj, do... On jeszcze żyje. Lutuj, lutuj do niego.
A, jeszcze tak prosto. Tadzik, tu nie jest bezpiecznie.
Kogoś zjarał.
No, zero, zero. A czemu ja widzę podwójnie siebie?
Bo ja mam, ja mam ciebie ustawioną.
Aż mnie oczy bolą.
Bo jak robisz podgląd, to wtedy widzisz wrogów też, wiesz?
Aha.
Dlatego ja widzę, że on żył. Ja widziałem, że on żył. Bo dopóki nie zniknie jego nazwa, czerwona taka, na moim ekranie widać czerwoną nazwę wroga. No widzisz, widzisz, że biegnie u ciebie tego...
O Jezu. To było na oślep.
Przeładuj od razu, przeładuj.
A co on ma? Wziąć tą pukawkę?
Nie, nic nie bierz, tylko przeładuj, mówię.
Przeładowałam.
Dwóch tylko zostało, więc spoko.
Nie strzelaj do mnie.
Spietrał się trochę. Uważaj, lewo, prawo, steruj, żeby was nikt nie naszedł.
Koniec jest rundy.
Minus dwadzieścia trzy?
A ja, ja gdzie jestem?
No, ty jesteś nade mną, ja jestem ostatni. Najgorszy.
Let's go, guys.
Dobra, teraz chodź za mną i musimy się wpakować tam w tamto.
Za tobą.
This'll do.
No, czyli skacz. No, skacz.
Dobra, biegniemy i tu do góry. Po tych schodach, no.
Tu? A to nie jest dobry pomysł, to nie jest dobry pomysł.
O cholera, coś tu przyszło. Jesteś tu?
No jestem, kazali mi przyjść, to jestem.
Ale zdążyłaś za mną?
No i, i co, i co? I ktoś mnie zabije jeszcze.
Ale gdzie ty jesteś w ogóle?
Na schodach jestem, nie widzisz?
Revive me!
Bije mnie! No Marcin, ale takich numerów mi nie rób, takich numerów. Miałam iść za tobą i co?
Ale przecież nie, ty, gdzie ty w ogóle poszłaś? Ja ci mówiłem, na które schody masz iść.
Ostatni raz cię słucham. Ja się kitram sama. Ostatni raz cię słucham. Zginęłam przez ciebie. Tarczę wyrzucił. Tarczę wyrzucił.
Who's next?
To dobrze. Tarcza moja. Mówiłem ci, że za tę kratkę, tu widzisz te druty czerwone, to jest takie bezpieczne miejsce. A ty nie wiem, na jakich schodach ty stałaś.
Bo ja chcę zauważyć, że traktujesz mnie jak jakąś profesjonalną wymiataczkę.
Ja ciebie nie traktuję jak profesjonalną wymiataczkę, tylko mówię, biegnij za mną.
A ty, wiesz jak ty biegniesz? Ciebie nie ma, jak ja już jestem.
Być może mnie nie ma, jak jesteś, ale chodzi o to, że jak ci mówię, biegnij za mną, to biegnij za mną.
Super. I jeszcze minus pięćdziesiąt. I tym miłym akcentem dziękuję bardzo. Bo ja już mam oczopląs. A co jeszcze? O cholera. A to nie można tak? Się wy, wytegować?
Cholera, otwórz to, otwórz to. Nie zamykaj, otwórz. Chodź tu, gdzie jesteś? Widzisz mnie?
Widzę. Teraz widzę cię.
To chodź do mnie.
Nie, to jest jakiś mach.
No to chodź do mnie za tym machem. Dobra, właź tu jeszcze głębiej. I tu będziemy siedzieć.
<laughs> Mówisz o tych, co przylecieli do nas? I których właśnie mnie rozrypał?
Jak cię rozrypał? Rozrypał cię? Serio? No ale wiesz, ja ci nie zabroniałem strzelać, nie?
Co mi się tam mryga tak?
Oh, yeah. Who's next?
Tu jest koleś.
Need a hand.
Incoming ink!
Thanks, man.
Co ty mi tu koleś? Teraz jak się odrodzisz, to za wszelką cenę wal tu do tego miejsca. Już widziałaś, gdzie to jest, tak?
Nie.
Kick their
Cholera, włączyło się.
Sweet.
Jesteś tu gdzieś? To stój koło mnie. Jesteś, bo nie widzę, gdzie jesteś. Ale no tam nic nie wyjdzie, więc się odwróć plecami do nich. Musimy poczekać, aż się otworzy. Będzie ciężko, co prawda. Wlazłaś na te druty?
No nie.
Revive me! Use a hand.
Tadzik.